Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
W klubie sportowym Paco przy ulicy Zana 72 rozmawiamy z Karoliną Michalczuk, naszą wspaniałą mistrzynią. Karola, jesteśmy po świętach. Okres ten między Bożym Narodzeniem a Nowym Rokiem to nie jest okres wolny od pracy, zwłaszcza dla ciebie.
No nie, zaczęliśmy trenować, między świętami też trenujemy, także naprawdę ciężki rok się dla mnie zacznie, także tu już nie będzie przelewek.
Ciężki się zacznie, ale również ten nie był taki lekki. 20 stoczonych walk, no dużo troszeczkę tego.
No nie był lekki, ale uważam, że nie był za dobry.
Mówisz o Mistrzostwach Europy. No, nie dało się ukryć, że jednak sędziowie cię skrzywdzili, tak jak na Mistrzostwach Europy w Rotterdamie, ale podobnie i wcześniej w Katowicach, tam gdzie walczyłaś z Nicolą Adams, z powodzeniem mogli przyznać wygraną, niestety stało się inaczej.
Może powiem ogólnie tak, jeszcze bardziej będę musiała troszkę się przyłożyć do tej pracy i myślę, że będzie dobrze i żeby nie pozwolić, żeby sędziowie mnie krzywdzili. Także no naprawdę w tym przyszłym roku, co będzie, to dwa razy jeszcze więcej muszę popracować i myślę, że będzie dobrze.
No właśnie, Karola, może taki kubeł zimnej wody tu rok przed igrzyskami i przed Mistrzostwami Świata, to może właśnie taka dobra sprawa.
Okaże się w 2012, ale myślę, że no, na pewno gdybym miała jakieś już wszystko, w tym roku bym zdobyła Mistrzostwo Europy, tu to może bym jeszcze bardziej się sobie wyluzowała i może by to było złe. No ja myślę, że tutaj nie będziemy nic odpuszczać, jeszcze nawet trener powiedział, że mi dołoży jeszcze więcej, także naprawdę bardzo ciężki rok się zaczyna.
Znamy już plan przygotowania reprezentacji Polski do tych najważniejszych imprez w 2012 roku. Na początku stycznia najpierw badania w Centralnym Ośrodku Sportu.
To znaczy ja mam od 4 stycznia mam pojechać właśnie do Centralnego Ośrodka Sportu, zrobić badania. Później mamy 17 w Instytucie Sportu badania, kadra ta taka ścisła chyba, trener Piotrowski wyznaczył i od 21 już mamy obóz w Cetniewie.
Później nie tylko zgrupowania, ale też wiele startów kontrolnych, między innymi Mistrzostwa Polski, turniej Feliksa Stamma, Mistrzostwa Unii Europejskiej, dopiero później Mistrzostwa Świata, podczas których będzie można uzyskać kwalifikację olimpijską.
To znaczy pierwszy turniej to chyba mamy w Rosji w marcu, później mamy chyba Mistrzostwa Polski i Sztam, a z tą Unią to jeszcze nie wiadomo, czy w ogóle będzie.
Dobrze, wróćmy jeszcze do końcówki roku 2011. Opowiedz internautom Paco.pl, jak spędzisz Sylwestra?
No Sylwestra spędzę w domu, spokojnie, w gronie rodzinnym, także nie ma tu żadnych szaleństw.
Karola, czego byś sobie życzyła w tym nadchodzącym 2012 roku?
No przede wszystkim zdrowia, no i na pewno bardzo mi się marzy zdobyć tą kwalifikację olimpijską, no i medalu na tej olimpiadzie, także to jest moje marzenie, także całą karierę marzyłam o tym, żeby tam wystartować i zdobyć medal, to jest moje marzenie takie.
Marzenie również i nasze, internautów paco.pl, zatem tego Ci życzymy, abyś w przyszłym roku z Mistrzostw Świata i z Igrzysk Olimpijskich wróciła z medalami. No oczywiście życzymy Ci dużo zdrowia, bo tego u sportowców nigdy za wiele.
Dziękuję za zdrowie, za życzenia, za kwalifikacje. Nie dziękuję, trzymajcie kciuki, pozdrawiam wszystkich. Wszystkiego dobrego na nowy rok.